Dobry wieczór, moi kochani. Witam Was bardzo serdecznie w ostatni już wieczór wspólnego czynienia rytuału oczyszczenia. Rytuału, który ma nas przygotować na nowe wyzwania, na wejście w nowy cykl. Tak się składa, że to też rytuał, który kończy pewien etap, być może czasami trudny, czasami chcielibyśmy zapomnieć już o nim. I mam nadzieję, że siłą nas wszystkich, determinacją, zaufaniem i miłością damy radę. Pięknie Wam dziękuję za Waszą wytrwałość, za Waszą konsekwencję i za Waszą obecność. I zapraszam Was do wspólnego czynienia dla naszego dobra i bez szkody dla nikogo. Niech zapłonie ogień uwolnienia, oni ogień nowych początków, ogień destrukcji i nadziei. Niech będzie naszą zapłatą za czynienie magii. Niech stanie się kierunkowskazem, kroplą nadziei, światłem w bezgwiezdną noc, motywacją, miłością i wdzięcznością, abyśmy w pełni mogli wykorzystać nasze potencjały, nadać realnych kształtów naszym marzeniom z wdzięcznością, szacunkiem i potencjałami ku nowemu. Z ziemi, z kamienia, z wietrznego nieba, z ogni płonących, z wody westchnienia. Wzywam moc wspólną czterech żywiołów, by w naszej protekcji stanęły pospołu. Niech przybędą na me wołanie, to moja wola, niech tak się stanie.
Ja, prosty człowiek, a jednocześnie najjaśniejsza iskra wszechświata, przedstawiciel wszystkich istot światła urodzony tu na tej ziemi, mocą nadaną mi przez najwyższy absolut i pod opieką czterech pradawnych istot. Dostrzegam, nazywam, zdejmuję wszelkie blokady, łamię pieczęcie, kody nałożone na mnie w sposób magiczny, świadomy i nieświadomy oraz po linii rodu. Uwalniam się od wszelkich matryc, ślubów, przyrzeczeń nałożonych na mnie kiedykolwiek. Uwalniam się i odcinam wszelkie podczepy energetyczne, larwy astralne. Uwalniam się od wpływów wampirów energetycznych. Łamię w sobie gniew i złość. Uwalniam się od złorzeczeń, złego oka. Kruszę wszelkie oszczerstwa i klątwy. Tu i teraz łączę i wzmacniam we wspólnym blasku każdą, nawet najmniejszą iskrę nadziei, pasji, miłości i powołuję ją w prawdę. W tu i teraz zamykam bramy starego świata. Odcinam, łamię i spalam wszelkie powiązania, zależności i nici energetyczne, które mnie z nim wiążą. Wzmacniam wszelkie potencjały, które powołuję i otwieram na nowe, w świetle prawdy, uczciwości, dostatku, bez podziałów, wypełniony miłością i wdzięcznością nowy świat, gdzie radość, równość, prawda, dbałość o każdą istotę jest jedynym, najważniejszym prawem.
Wszyscy w tu i teraz stajemy się wolnymi, spełnionymi ludźmi, zjednoczonymi w jednym wspólnym prawie miłości, z wzajemnym szacunkiem, dbałością o siebie, mocą swych serc, czystością intencji. Stajemy się jasnym, kryształowym światłem. Zamykamy bramy przeszłości. Otwieramy się na obfitość wszechświata w każdej formie. Z miłością, wdzięcznością, dla naszego dobra i bez szkody dla nikogo. Taka ma wola, takie wołanie, tak jest i tak się stanie. Dokonało się, a więc tak jest. Dziękuję Wam i błogosławię, władcy czterech potęg pradawnych. Wracajcie do swoich królestw, po trzykroć Wam się kłaniam i z serca błogosławię. I Wam również, kochani. W prostych, ludzkich, może ułomnych słowach przepięknie dziękuję za wspólny czas czynienia, za Waszą cierpliwość, konsekwencję, wytrwałość. Wszystkie nasze marzenia, ciche szepty, pragnienia wzmacniam w energii, kierunkuję na nasze spełnienie, na nasze realizację, na naszą satysfakcję z miłością, wdzięcznością ukierunkowuję dla naszego dobra i bez szkody dla nikogo. Niech się dzieje, kochani. Życzę Wam dobrego, spełnionego czasu, wiary i miłości w siebie, emanacji tego, co dobre, pomimo i ponad wszystko, wytrwałości, sukcesów, piękna w sercu, zdrowia, cudnych ludzi wokół, odwagi, by sięgać gwiazd, szarej codzienności, w której światełko nadziei, uśmiech kogoś bliskiego, pomocna dłoń i bezkres nadziei. Życzę Wam wszelkiego dobra, z miłością i wdzięcznością. Dobrej, spokojnej nocy i do zobaczenia.